Siemano wszystkim. Dzisiejszy odcinek będzie taki, no raczej <laughs> też z serii takich koperkowych robót, bo w sumie niewiele nam zostało do składania, jeżeli chodzi o silnik. Co takiego ciekawego będziemy robić, no to dowiecie się już za chwilkę. Dzisiaj za dużo czasu też nie mam, także dzisiaj postanowiłem sobie porobić takie pierdoły, bo na przykład strasznie mnie wkurzają takie właśnie, co w poprzednim odcinku wam pokazywałem, czerwona izolacja, jeżeli chodzi o wszystkie te makarony, wszystkie te kable, bo także będziemy się dzisiaj tym zajmować, bo kupiłem sobie już czarną tą taśmę izolacyjną, także coś w tym kierunku będziemy działać. Powiem wam, że mam jeszcze do przykręcenia płytę, znaczy tą osłonę dolną od silnika. Taką płytę, chuj wie jak to nazwać. Mniejsza z tym, generalnie będziemy to też przykręcać w innym odcinku, ponieważ będę musiał sobie zrobić jeszcze całe, jakby wam to powiedzieć tutaj, to podwozie, bo muszę przykręcić stabilizator, muszę te końcówki drążka kierowniczego, bodajże to się nazywa, muszę przykręcić, a nie mam tych nakrętek kontrujących, także to też gdzieś będę musiał dopiero znaleźć, szukać. Co jeszcze? No mam tutaj gdzieś od spodu, jest trochę rzeczy do zrobienia, jeszcze muszę w ogóle całą instalację od gazu podpiąć, także generalnie, no słuchajcie, to sobie zrobimy w innych odcinkach. Dzisiaj zajmiemy się takimi typowymi pierdołami, taki lightowy dzień sobie po prostu <laughs> robię, wiecie, posiedzę tu godzinkę, półtorej może i co, no i coś tu podziałamy, coś wam nakręcę, żebyście mieli co oglądać na YouTubie generalnie, no i co, słuchajcie, ja się nawet dzisiaj nie przebieram w sumie do roboty, po prostu zaczynamy. No, a chodzi mi dokładnie o te wszystkie tutaj makaroniki, na przykład tą izolację termokurczliwą dzisiaj ściągniemy z tego. Jak widzicie, no ja tu mam pod spodem kolor niebieski, ale to zrobimy dzisiaj na czarno, być może mi starczy izolacji, bo kupiłem taką specjalnie do tego. No posklejamy te wszystkie te, pousuwam czerwone taśmy. Myślę, że tą linkę też mi się uda zrobić na czarno, bo jak widzicie tutaj dość słabo to u mnie wygląda, coś dzisiaj sobie z tym zrobimy. Tak samo tutaj to zrobimy, bo po prostu burzy mi to koncepcję, bo ja chciałem mieć generalnie wszystko tutaj czarne i mieć tylko silnik żółty, żeby to fajnie grało, także pozbywamy się tych wszystkich czerwonych elementów. Alternator póki co zostaje. Powiem wam, że nie będę tego robić, nie będę go malować na razie. Myślę, że to też będzie fajna robota, jeżeli chodzi o nakręcenie odcinka, bo malowanie alternatora to też jest fajna sprawa, też sobie z tym w miarę fajnie poradziłem, także szkoda by, żeby ta moja pseudowiedza gdzieś tam znikła, żeby nikt się nie dowiedział. Słuchajcie, no tutaj mam jeszcze do dokręcenia tą nieszczęsną rolkę, gdzieś to będę szukać, jak nie znajdę, no to chuj, będę musiał kupić, chociaż wolałbym to znaleźć. Gdzieś jest na garażu, nie wiem gdzie. No i co dzisiaj jeszcze porobimy, no. A jeszcze są plastiki do ściągnięcia farby, jak widzicie. Gdzieś z tym będę może jeszcze dzisiaj walczył. Jeśli chodzi o tą linkę od gazu, no to kupiłem sobie właśnie taką izolację termokurczliwą. No dziura jest ogromna tutaj, mam nadzieję, że mi przejdzie tutaj ten taki końcówka, ten łepek taki śmieszny. No i oczywiście czarna taśma. Dziwię się, że po prostu mi jej w garażu brakło. Ja nie wiem, jak to <laughs> zrobiłem, że ona mi po prostu znikła, wyparowała, skoro wiem, że kupowałem jej dużo. Co by tu robić, kurde. Nic, będziemy rozbrajać, może zaczniemy od linki od gazu. Rozbroimy ją, zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda. Tutaj przyjrzymy. No kurwa, to ja teraz muszę przypomnieć, jak ja to <laughs> demontowałem. Czekajcie, to w ogóle jest jakieś pokrętełko. Aha. No jakoś to zaraz zdejmiemy. Aha, dobra, już wiem. Trochę sobie rozwaliłem tą gumę, ale myślę, że to nie będzie jakiś tam tragiczny problem z tego tytułu. To sobie damy. I teraz to by trzeba było tą linkę wyjąć. Myślę, że sobie tu śrubokrętem poradzimy. Tym bardziej, że już ją raz wyjmowałem. O, jest, poszło. I mamy. Chodziło mi o ten łepek, czy mi przejdzie przez tą taśmę izolacyjną. No mam nadzieję, że tak. Powiem wam, że myślę, że mi to wejdzie. Gdzieś to tak na styk jest ten rozmiar. Może będzie to pasować. Pamiętam, że miałem też czerwoną taką właśnie termokurczliwą izolację, a ona niestety weszła mi tylko tyle i fajrant. Więc generalnie powiem wam, że będziemy coś tu dzisiaj działać, ale chyba lepiej się muszę pozbyć tej starej. <laughs> Nie uwierzycie, ale złoto znalazłem, patrzcie się. <laughs> Czyli ja już gdzieś wcześniej stosowałem tą taśmę, tą, którą mam tutaj na przewodach od klimatyzacji. Więc generalnie, słuchajcie, dokopałem się do złota, zobaczymy, co tam jeszcze będzie. <laughs> Jak widzicie, tutaj stan tej izolacji, jeżeli chodzi o linkę, no jest taki se, jest średni, tak jak i tu, no, coś tu będziemy robić. Linka od gazu nie sprawia mi żadnych problemów. Nie jest jakoś tutaj, żeby była wytarta, żeby jakieś druty wystawały czy coś. Tutaj jakiś jeden drucik wystaje, ale chyba to tragedii nie będzie robić. Generalnie nie wygląda, żeby była w jakimś złym stanie. Myślę, że sobie to tutaj poodkręcamy. Rozbroimy to na części pierwszej, jak się będzie dało oczywiście. Bo z tego co pamiętam, to mi właśnie ta izolacja nie chciała tutaj przez te plastiki przejść. Temu tak mało jej tu naciągłem. No i później oczywiście będę miał problem z wyregulowaniem gazu, bo... Ale chuj tam jakoś sobie to zrobimy, pokręcimy, ustawimy. Myślę, że nie będzie jakiejś tragedii. Ciekawe, czy to się w ogóle da zdjąć. Coś się kręci? Nie kręci się, kurde, wiecie co? Nie bardzo chce się to tutaj zdjąć. A mi się to nic nie odkręca. Ciekawe, czy mi to w ogóle przejdzie tutaj.
No tak kurwa powiem wam, słabawo to wygląda, ale... O, patrzcie się, luksus, dobra, to mi to przechodzi. Mam nadzieję, że mi starczy na te kable od powietrza, co mam na czerwono zrobione. Fajnie by było. Tego złotego nie ściągam, pieprzę, to nie chce mi się z tym bawić, tam nikt tego nie będzie oglądał. Nie będzie widać. Aj, wsuwaj się. Kolego, bo musisz do samego końca dojść. Już się zmęczyłem. <laughs> Muszę was przestawić. Musiałem was przestawić, bo musiałem zmienić miejsce. No to tak kurde. Powiem wam, że trochę ciężko idzie, ale jeszcze mi zostało, no trochę mi jeszcze zostało, kurde, do naciągnięcia. Może się to uda. Do samego końca, wtedy byłby kabel fajnie zabezpieczony. Kabel, ten przewód, linka. Nie tak ani srak, ale coraz bliżej celu. Wiecie co, albo by to uciąć. Szkoda, bo chciałem mieć to w jednym kawałku, wiecie o co chodzi? No, będzie się dało. A tak bym sobie pociągnął z tej strony, by mi się tam to do końca nasunęło, a tak będziemy troszkę po troszku. O, jak ładnie. Panowie i panewki, do samego końca doszło. Super. Weźmiemy sobie opalarkę, jak sobie to przypniemy i gdzieś tu to będę musiał i przykurczymy sobie, żeby ładnie wyglądała. Gdzieś by to uciąć, czekajcie, tu by się nakręcało tego pierdka. No może to tu utnę. Wiecie, że ja już noszę dosłownie trzeci tydzień nożyczki do garażu? Wyobrażacie sobie to? Tymi nożykami mi się tak źle tutaj wszystko obcina, kroi, że to jest głowa mała. No, ta już zemdlała na wieści, że będzie <laughs> używana. Powiem wam, że kupiłem tą opalarkę i ja wiem, może z 4 razy z niej korzystałem. Nawet nie wiem, po co ją kupiłem. Aha, do spawania plastików, faktycznie. Dobra, przedstawimy sobie ją gdzieś bliżej do auta i będziemy coś tu działać. Pokażę wam przy okazji, jak obsługiwać to cudo. Generalnie taka opalarka bardzo fajna sprawa, powiem wam. Załączymy ją sobie. Ja ją kupiłem do tego, żeby właśnie spawać plastiki. I co wam powiem? No tutaj sobie regulujemy moc. Nie, tu się reguluje moc, tutaj nie pamiętam co, <laughs> ale wam pokażę działanie jak cholera. Generalnie jak jest tak, to jest sleep w uśpieniu. Jak ją przechylamy, zaczyna dmuchać. Zaczyna się tutaj nagrzewać do odpowiedniej temperatury. Tu już mamy już 440 stopni, trzeba uważać, bo to jest naprawdę gorące. Można się nieźle popalić. Jak widzicie, ma czujnik, który wyłącza grzanie. Teraz dmucha już prawie zimnym powietrzem, także nie popalicie się tu gdzieś ten, ale trzeba mieć na uwadze to, bo ja sobie ostatnio położyłem to gdzieś tak luzem, zaczęło mi się nagrzewać i praktycznie spaliło mi szmatę. No pożaru nie było w garażu, ale generalnie wiecie, no, zawsze BHP jest bardzo ważną sprawą.
No i co? I przykurczamy sobie tą folię. Mam nadzieję, że tam się nic nie popali. Wraz do opalarki dostałem takie końcówki różne. To jest najszersza, to sobie ją załączymy, przekręcimy. No i co wam powiem? No generalnie gadżet fajny. A tutaj nie wiem, czy to jest siła nadmuchu, chyba tutaj się reguluje, żeby czym lżej, mocniej dmuchało. A tutaj mamy temperaturę. A no, powiem wam jeszcze nawet więcej, bo tutaj sobie zapisałem, jakie plastiki, jakie rodzaje plastików, w jakich temperaturach topimy. Generalnie także też gdzieś ten sprzęt mam przygotowany przyszłościowo do spawania. Powiem wam, że jakiejś większej filozofii, jeżeli chodzi o obsługę tutaj tego urządzenia, nie ma. Aczkolwiek jeżeli chodzi o techniki spawania, no to tu już trzeba mieć wiedzę, trzeba mieć umiejętności. Tu się nie będę wykłócał, bo jako tako samo korzystanie z urządzenia nie jest jakieś problematyczne. Ale się ładnie tym to kurczę, kurczę, będzie rewelacyjnie to wyglądać. No i teraz się popatrzcie. Przyjrzyjcie się, patrzcie się, jaka profeska z tego wyszła. Jak cały ten przewód jest ładnie zrobiony. To jest pomysł, który już miałem od dawna gdzieś w głowie. Widzicie, ładnie mi się wszystko tutaj zalało. Ładnie to wygląda od początku do końca, jest fajnie to izolowane. Tylko trzeba uważać, żeby nie robić na jakichś elementach takich plastikach, bo to jednak ma temperaturę, to się gdzieś może w środku topić. Też nie powinno. Ale jest kozak. <laughs> Powiem wam, że podoba mi się ta robota, naprawdę. Rewelacyjnie to wyszło. Wygląda jak oryginalne z fabryki. Teraz się zajmiemy tymi kablami. Słuchajcie, ja wam nie będę tego nagrywać, jak ja to opalam, jak ja to robię, bo to w sumie bynajmniej nie ma sensu. Za chwilę wam pokażę, jak będzie wyglądał efekt finalny. Generalnie od razu sobie też zrobię wszystkie te taśmy tutaj klejące. Tak, żebyście mieli tutaj mniej więcej zarys tego, co chcę wam pokazać. No i co? No i widzimy się za chwilkę. No i fajrant, skończyła mi się izolacja, zostało mi tyle. Swoją drogą powiem wam, dali tu taką nalepkę, próbowałem z tym walczyć, no za cholerę nie idzie tego ściągnąć. Słaby pomysł, jeżeli chodzi o termokurczliwość, bo to może się spalić po prostu podczas pracy z jakąś opalarką, także słabo, słabo to tutaj wymyślili, jeżeli chodzi o cenówki, bo to w ogóle nie chce schodzić, raczej się tylko targa, ale generalnie popatrzcie się, mamy tutaj już przewód, był niebieski, jest czarny. Generalnie zrobiłem sobie tutaj te przewody i powiem wam, że zamiast kupować <laughs> nowych przewodów, można sobie po prostu wziąć za 5 zł, kupić termokurczliwą folię, która również robi tą samą robotę, czyli zmienia nam design, nie? Jeżeli chodzi o Te wszystkie makarony. No i powiem wam, że robi to robotę. Kurczę, jak się tu przyjrzycie, już wam tu światło włączam. Nie wygląda to tragicznie, jedna taka zmarszczka, ale to raczej nie przeszkadza. Wydaje mi się, że to jeszcze podczas w ogóle jak silnik będzie pracował, jak będzie dostawało tutaj to wszystko temperatury, że to się jeszcze będzie bardziej przykurczało. Przynajmniej taki mam zamysł, czy on będzie się sprawdzał, czy nie, to zobaczymy, ale nie wygląda to najgorzej, jak się przyjrzycie. Fajnie się to prezentuje, już znika powoli ten czerwień i wszystko będzie cacane jak należy. Teraz zajmiemy się tymi wszystkimi taśmami izolacyjnymi. Słuchajcie, ja wam tego nie będę nagrywał, nie będę was tutaj zanudzać takimi <laughs> pierdołami, jeżeli chodzi o robotę. Pokażę wam po prostu efekt końcowy. Generalnie myślę, że to będzie fajnie wyglądać, jak się pozbędziemy tutaj tych czerwonych takich detali. W międzyczasie, jak ja będę się tutaj bawić z tymi izolacjami, to po prostu postanowiłem sobie jeszcze te plastiki zacząć domywać, bo jednak trochę trwa, żeby ta farba tutaj zeszła. Walczymy sobie dalej z plastikami. Widzicie, no, tragedii nie ma już. W miarę szybko wydaje mi się, że mi to pójdzie. Także smarujemy to szybko, niech se to pracuje. A jedę dalej tam dłubać. Tutaj robimy sobie teraz takie pierdółki, takie zaczepy do kabli spinane trytytkami. Oczywiście u mnie wszystkie trytytki będą na żółte wymieniane. Jak widzicie, no samymi <laughs> pierdołami się dzisiaj zajmuję, no takie koperkowe roboty robię. No i mamy to. Zadbałem sobie tutaj o takie pierdółki właśnie jak wymiana wszystkich trytytek na żółte. Ładnie sobie tutaj pospinałem te wszystkie, jak popatrzycie, kable. Nic mi się tutaj nie pląta, nie pałęta. Tak samo z drugiej strony sobie tutaj porobiłem. Wszystko ładnie jest. Nawet tam gdzieś głęboko porobione, poukładane. Tu wiadomo, te makarony dopiero jak lampy popodłączam, jeszcze tutaj sobie posegreguję. Generalnie tutaj znikło wszystko, co było czerwone, jak widzicie. Wszystko zostało gdzieś zakamuflowane. Ładnie pospinane. Tu też se trytytką chyciłem, bo mi pęknął ten element. Gdzieś nie ma, nie kupuję, pierdzielę, trytytka też tu daje radę. Także generalnie się to tak wszystko teraz prezentuje. Jak widzicie, znikło dużo czerwieni. Ten alternator mnie strasznie wkurza, no ale no trudno, kiedyś go tam przemalujemy, jak trzeba będzie. No i tutaj jeszcze dojdzie też taka czarna mała pokrywka, tylko muszę gdzieś śruby znaleźć. Najlepsze jest to, że ja je mam gdzieś tam schowane, tam gdzieś są odłożone. I na tym skończymy ten kadr, bo wiem, że ich nie znajdę. Wiem, że one gdzieś tam będą zagubione. Także nie wiem, coś tu będę myślał, kombinował, bo one mają dość specyficzny kształt, żeby tutaj to przykręcić. Może znajdę taką jakąś nakrętkę, śrubkę, cokolwiek, żeby tu to przymocować. Tutaj ładnie wszystko se pracuje, a tutaj mrówki dostały szału. Patrzcie się, co tu się dzieje, jaka armia wylazła. Generalnie mi to oblazły wszystko, nie wiem, co z nimi zrobić.
Masakra. Chyba im coś źle zrobiłem, że to tak wylazły. No, z mrówkami se walczę. Z Tomaszem sobie teraz przerwę robimy, piwko pijemy. <laughs> Kubeczek dostałem od niego. Bardzo fajny. Skąd on jest?
Ze zlotu BMW w Rybniku.
No widzicie, prezent dostałem. Siedzi tu jak trzeba, także kończymy przerwę, za chwilkę idziemy dalej działać. Plastiki mi się udało w miarę uratować. Gdzieś tutaj jeszcze się, jakby wam powiedzieć, moczą w tym czernidle do opon. Niech to sobie to poleży, niech to sobie trochę wchłonie, nim to zmyję. Jakieś niedogodności są, jak widać, ale to już tak zostawimy, ponieważ nie chce mi się z tym pierdzielić, bo robota czeka. A tutaj to są już większe kredki, tego w ogóle nie umiem zmyć. Także ten plastik chyba pójdzie do malowania. Tego tutaj jakieś takie drobne elementy są, to myślę, że jeszcze uratujemy, chociaż widzę, że jest taki blady, już pewnie taki blady zostanie. Także jeżeli chodzi o dzisiaj, to będzie na tyle. To jeszcze wam pokażę <laughs> rzut na moje arcydzieło. Fajnie się tu wszystko tutaj teraz zgubiło, jak ta czerwień w ogóle znikła tutaj z tego silnika. Generalnie powiem wam tak, kończymy dzisiaj. Odcinek króciutki, bo króciutki, bo bardzo <laughs> króciutki, bo nie planowałem tutaj gdzieś długo dzisiaj siedzieć. Co żeśmy tam zrobili, co żeśmy uratowali, co żeśmy się przygotowali na jutrzejsze roboty. No i w sumie tyle, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć. Take it easy.